Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest pan Paweł Cieśliński, starosta działdowski. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie starosto, koniec roku, pewnie budżet przygotowany. Słyszałem, że jest w tym roku rekordowy, bo ponad 150 milionów.
Budżet jest przygotowany. Mam nadzieję, że 28 grudnia zostanie przyjęty przez Radę. Jest on wyjątkowy, bo po pierwsze inwestycji już mamy rozpoczętych dość dużo w cyklu dwuletnim, na ponad 20 milionów. Kolejne wnioski, które są złożone, mamy nadzieję, że będzie przynajmniej część z nich realizowana. I to są kolejne środki przy udziale własnym powiatu, który no, na dzień dzisiejszy dość stabilnie funkcjonuje, dlatego że udało nam się i zamknąć wydatki z dochodami bieżącymi, jak i również nie planujemy w przyszłym roku zaciągać kredytu, także ten budżet jest realizowany bez zaciągania zobowiązań finansowych i no, zaplanowana duża ilość inwestycji, bo za ponad 50 milionów złotych.
Jakie to są inwestycje? Bo też z tego co wiem, partycypujecie też w tej największej chyba inwestycji miejskiej, budowie pływalni.
Również i w tej uczestniczymy. Zaplanowaliśmy na przyszły rok dofinansowanie w wysokości 2 milionów złotych i w kolejnym roku też mam nadzieję, że będzie możliwość dofinansowania w wysokości 3 milionów złotych, bo taką deklarację złożyliśmy, że kwotą 5 milionów wesprzemy miasto Działdowo i pana burmistrza Grzegorza Mrowińskiego w realizacji tej inwestycji, bardzo potrzebnej od ponad 20 lat, oczekiwanej przez mieszkańców naszego powiatu, ale myślę, że i przez wszystkich gospodarzy miasta Działdowa, którzy starali się tą inwestycję doprowadzić do końca. Wreszcie udaje się to zrobić, bo burmistrz pan Grzegorz Mrowiński spiął budżet właśnie do możliwości ogłoszenia przetargu przy udziale właśnie między innymi naszych środków. Dlatego jesteśmy pełni tutaj nadziei, że ta inwestycja będzie rozpoczęta i zakończona w takim cyklu, jakim została przyjęta przez miasto.
Zostańmy przy inwestycjach. Oprócz tego, co jeszcze jest zaplanowane?
Mamy część inwestycji już rozpoczętych, bo są one realizowane w cyklu dwuletnim, jak chociażby dwie termomodernizacje, budynek dydaktyczny i internat w Zespole Szkół w Malinowie i Dom Pomocy Społecznej w Uzdowie. Są to środki unijne przy udziale Urzędu Marszałkowskiego, który nas wsparł tutaj właśnie tymi środkami.
I one są już mocno zaawansowane, w przyszłym roku będą zakończone. Kolejne to są już dwie drogi rozpoczęte w cyklu też dwuletnim za prawie 14 milionów złotych, więc tu też są zabezpieczone środki, tu są środki rządowe. I również piąta inwestycja, która rozpocznie się, przynajmniej procedura przetargowa teraz w miesiącu grudniu, to jest Centrum Rehabilitacyjno-Edukacyjne w Gródkach pod potrzeby i szkoły pielęgniarskiej, ale również rehabilitacji, zwłaszcza rehabilitacji kardiologicznej. Także są to już rozpoczęte i zabezpieczone środki na te inwestycje.
W tym mijającym roku łączna kwota, jaka została wydana na inwestycje, to ile to jest pieniędzy?
Prawie 40 milionów.
No, nie mało. Chyba można powiedzieć, że jesteście takim liderem, jeżeli chodzi o wydatki na inwestycje.
Myślę, że nie tylko my, bo jest sporo powiatów w naszym województwie, które naprawdę dużo pieniędzy wydają na inwestycje. Każdy myślę, że z gospodarzy na swoim terenie, czy to jest wójt, burmistrz, czy starosta, stara się pozyskać jak najwięcej środków zewnętrznych na inwestycje, no, bardzo oczekiwane przez naszych mieszkańców. I myślę, że tutaj bardzo trudno byłoby znaleźć gospodarza, który nie zabiega o te środki. A czy jesteśmy liderem? Myślę, że nie jesteśmy ostatni w takim rankingu, gdybyśmy się temu przyjrzeli. Na szczęście mamy też i trochę środków na udziały własne w tych inwestycjach, więc dajemy sobie radę i pozyskujemy tych środków tyle, ile jest po prostu możliwe.
A jak sobie radzicie z tymi wydatkami bieżącymi? Bo dzisiaj no, ta drożyzna jednak trudne do oszacowania w ogóle zmiany, jakie nas czekają w przyszłym roku. Jak ta sytuacja wygląda w powiecie?
Nie jest to łatwe, bo żeby spiąć budżet na rok przyszły, też musieliśmy troszeczkę ograniczyć pewne działania, ale zabezpieczyliśmy i w tym roku wszystkie nasze jednostki organizacyjne typu oświata czy inne właśnie w te rosnące koszty energii, ogrzewania. Również zabezpieczyliśmy trochę wyższe środki w roku przyszłym. Jeśli oczywiście nie zmieni się sytuacja, czy nie pogorszy się sytuacja, to również znajdziemy środki, bo na dzień dzisiejszy nie mówimy o remontach bieżących w naszych placówkach oświatowych, ale jeśli oczywiście będzie taka możliwość, to również to, co wnioskują dyrektorzy, będzie realizowane w roku przyszłym, czyli około 1 000 000 złotych na bieżące remonty w naszych placówkach oświatowych. Udało się nam spiąć budżet pod kątem właśnie dochodów własnych i wydatków bieżących, bez zaciągania zobowiązań i myślę, że jest to chyba dużym sukcesem.
W zadaniach powiatu jest to bezpieczeństwo zdrowotne. Macie też dosyć duży, duży szpital. W jakiej on jest kondycji?
Mamy 12-oddziałowy szpital. No niestety większość oddziałów nie jest dochodowych, bo są to oddziały bardzo potrzebne, ale też i właśnie niedochodowe, typu SOR, OJOM czy <clears throat> oddział psychiatryczny. Ale staramy się, żeby ten szpital był i dofinansowany, jeśli chodzi o stronę inwestycyjną, bo to powiat może robić, czyli może dofinansowywać inwestycje w powiecie i to są realizowane. Co roku od 5 do 10 milionów przez ostatnie przynajmniej 3 lata takie inwestycje były realizowane na terenie naszego szpitala. Szpital również poszukuje środków finansowych na zewnątrz, więc my staramy się tylko dokładać ten brakujący udział własny ze strony powiatu. Ale oczywiście no, nie wystarcza środków na <clears throat> bieżące utrzymanie szpitala i w tym roku pokryliśmy stratę szpitala w wysokości 3 milionów złotych.
Czy ta restrukturyzacja, która niedawno była realizowana w szpitalu, przyniosła oczekiwane efekty?
Jeszcze nie, dlatego że myślę, że to jest trochę no, dłuższy troszeczkę proces. On dopiero, mamy nadzieję, że w roku przyszłym i w latach następnych będzie przynosił efekty. Do tego jeszcze potrzeba było wielu innych rzeczy, jak chociażby informatyzacja szpitala, usprawnienie pewnych działań, jak i również dopracowanie funkcjonowania poszczególnych oddziałów, czyli wyceny, prawidłowej wyceny wszystkich zabiegów, czynności wykonywanych w szpitalu. Myślę, że to przyniesie nam troszeczkę więcej środków finansowych i oszczędności z jednej strony, ale również i dobrej wyceny i środków z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Wiele dróg już zostało wyremontowanych, a dużo jeszcze jest do zrobienia?
No jest sporo, bo drogi to jest taki, myślę, że niekończąca się opowieść, czyli jedne zdążymy wyremontować, następne już się powoli zaczynają sypać. Więc myślę, że to będzie jeszcze na wiele pokoleń praca, ale udało nam się wykonać 30 kilometrów nowych nawierzchni w powiecie działdowskim. Myślę, że to jest dużo w ciągu 3 lat, a myślę, że jak podsumujemy jeszcze ten rok, bo ten rok nie jest zamknięty, to myślę, że tego będzie dużo więcej. Rok przyszły również optymizmem napawa, jeśli chodzi o realizację inwestycji drogowych. Też kolejne 20 kilometrów jest planowane na wykonanie. To naprawdę bardzo duży skok, jeśli chodzi o realizację inwestycji drogowych, ale przy ponad 300 kilometrach dróg powiatowych to w dalszym ciągu nie jest wystarczająca ilość. Gdyby oczywiście kolejne kadencje, kolejne lata dla samorządu były sprzyjające, no to może by się udało trochę przyspieszyć, bo naprawdę potrzeby są ogromne, chociażby z tego powodu, że coraz więcej pojazdów mamy. Kiedyś, ja to się śmieję, że na terenach wiejskich to przy domach stały 3 rowery, dzisiaj stoją 3 samochody, więc tak to się w tej chwili pozmieniało. W każdej rodzinie są 1, 2, czasami 3 samochody, więc No, potrzeby są ogromne, ale też zużycie tych dróg jest dużo szybsze i dużo większe niż to kiedyś bywało.
Panie starosto, no z tego co wiemy, odwiedził pan Brukselę. Czy przyniesie to jakieś dodatkowe korzyści dla powiatu, pana wizyta studyjna?
Myślę, że na dzień dzisiejszy może nie, ale w przyszłości chyba tak. Dlatego, że pracujemy od ponad roku czasu już nad takim nowym projektem związanym z dekarbonizacją, z ochroną powietrza, w ogóle ochroną środowiska i poprawą bezpieczeństwa energetycznego w powiecie działdowskim.
No właśnie, ostatnio było spotkanie zorganizowane. Na jakim to jest etapie?
Spotkanie zorganizowane z samorządowcami i przedsiębiorcami właśnie w kwestii tego bezpieczeństwa energetycznego i zabezpieczenia naszych firm, przedsiębiorstw, ale również naszych jednostek organizacyjnych przed tymi właśnie wahaniami cen energii, ciepła, gazu. I tu właśnie takie są zabiegi związane z magazynami energii, oczywiście źródłami energii, czyli fotowoltaika czy energia wiatrowa, ale również magazynowaniem tej energii, bo sieć niestety jest niewydolna, nie przyjmuje w tej chwili nawet z mikroinstalacji do sieci, coraz trudniej się przyłączyć. W związku z tym wchodzą w grę oczywiście magazyny prądu, ale również jednym z magazynów prądu jest wodór i produkcja tego wodoru, czyli zabezpieczenie sobie jakiegoś zapasu, żeby nie wysyłać energii do sieci, tylko jak najwięcej zatrzymać to na miejscu. A do tego oczywiście jeszcze wodór może być wykorzystany w naszych przedsiębiorstwach, które mamy bardzo wrażliwą branżę na właśnie te zmiany energetyczne, a mianowicie huty szkła, które nie można tak z godziny na godzinę, z dnia na dzień wyłączyć, tylko niestety proces jest bardzo długi i tej energii potrzeba i dużo, ale przede wszystkim musi być stabilna dostawa. Również inne branże, jak produkcja kabli, też opiera się na energii i muszą dostawy energii elektrycznej być stałe i ciągłe, więc to też jest bardzo wrażliwa branża i wiele innych. Także bezpieczeństwo energetyczne chyba jest tutaj podstawową rzeczą. Staramy się pomóc naszym przedsiębiorcom. Mam nadzieję, że uda nam się to zrealizować. W tej chwili przystępujemy już od stycznia na taki jak gdyby przejście do kolejnego etapu, już opracowywanie miejsc, gdzie moglibyśmy lokalizować magazyny energii, GPZ-y, jak i również farmy fotowoltaiczne. Chociaż z tym jest najmniejszy problem, bo dużo chce farm się powstać, pobudować, ale właśnie ze względu na braki możliwości włączenia się do sieci energetycznej nie są one realizowane. Więc my, zabezpieczając jak gdyby możliwość włączenia się do naszej wewnętrznej sieci, a jednocześnie stwarzamy warunki do tego, żeby te farmy powstawały i żeby ta energia odnawialna była u nas produkowana.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był starosta działdowski, pan Paweł Cieśliński. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.